Nic takiego natomiast nie zdarza się kiedy umierają święci mężowie. Każdego z nich bowiem u kresu ich życiowych zmagań rozpiera święta radość i poczucie wielkiej szczęśliwości, że wstępują na drogę wiodącą do ponownych narodzin w świętości. Jego krewni, ze względu na pokrewieństwo w Bogu i podobieństwo życia, jakie prowadzą z wągu szczęśliwym, niezależnie od tego kim on był, ponieważ osiągnął zwycięsko upragniony cel i opiewają w dziękczynnych hymnach tego, który przyniósł mu to zwycięstwo, bo także błagają go, by sami też dostąpili tej samej łaski boskiego pokoju. Następnie zanoszą ciało zmarłego do biskupa, który jest dawcą świętych wieńców. Biskup przyjmuje go z radością i zgodnie ze świętymi przepisami przystępuje do obrzędów ustanowionych dla uczczenia tych, którzy umarli w świętości.